Pewnego dnia, tak z tydzień temu, program mi się nie włączył przy starcie systemu i byłem w tak ciężkim szoku, jak ciężko mi jest zrobić prostą rzecz, czyli przenieść, założyć folder z podfolderami, akurat mam taką strukturę, i do jednego z tych podfolderów rozpakować dane. To było dla mnie nie do przejścia. Więc co zrobiłem? Spędziłem jakieś 3 godziny, plus dzisiaj rano czwartą, na tym, żeby ten proces zautomatyzować. Napisałem cały program, podłączyłem to przez Power Automate, żeby mi się automatycznie odpalało na skrót klawiszowy i teoretycznie zajęło mi to dużo więcej czasu niż przez, nie wiem, parę miesięcy rozpakowywanie tych plików i przenoszenie do folderów, a mimo wszystko jestem cholernie dumny z tego, co zrobiłem, ponieważ ja absolutnie nie umiem programować, nie znam żadnych języków, więc posiłkowałem się LLM-ami, w tym przypadku Claude'em, plus internetem. I to było coś, czego absolutnie nie musiałem robić. Ja mogłem to zrobić kilka dni później, jakbym miał więcej wolnego czasu, tak? Ale nie, to był moment i to nawet nie był moment na zasadzie, dobra, dokończę tą robotę i zrobię tamto. W połowie roboty, dosłownie, wiesz, takiej przerwie na zasadzie, o, tu mi się coś długo ładuje, to się przełączam i robię tamto. Nie ma mnie na 3 godziny. Teraz zapomniałem w ogóle, od czego zacząłem tą dygresję.
Ja dodam, że doskonale, doskonale to rozumiem, bo myślę, że to, co ADHD-owym głowom pozwala normalnie funkcjonować, to są rutyny. To są rzeczy, które sobie wypracowujemy, które powodują, że trzymamy się w jakiś sposób w ryzach i w momencie, kiedy ta rutyna się nie zdarza, kiedy, raczej inaczej, kiedy zdarza się jakaś anomalia, to nasz świat się po prostu wali.
Mhm. No właśnie, i wiesz co?